Czy to koniec wysyłki epecików, olejeczków i kartridży? Krajowa Administracja Skarbowa przyjęła tysiąc trzysta paczek z epecikami, z razóweczkami, z kartridżami. Wiem, że takie krzykliwe filmiki już widzieliście, tylko rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Przejęli tysiąc trzysta paczek, ale w ciągu jednego miesiąca. W całym województwie dolnośląskim. tysiąc trzysta paczek. Jeden miesiąc, województwo dolnośląskie. Czy wy macie świadomość, ile paczek przez sortownię przechodzi dziennie? Przecież dziennie do takiego Wrocławia to są sto tysięcy, dwieście tysięcy paczek, jakieś gigantyczne liczby. A oni przejęli przez trzydzieści dni tysiąc trzysta paczek. Ale powiedzmy, że to był sukces i biorą się razówki i kartridże z Francji i innych krajów. Tylko że to samo zrobili już w lutym tego roku w województwie kujawsko-pomorskim i tam w ogóle zabrali chyba całe dwieście sztuk razóweczek. Więc nie jest to jakaś wyjątkowa akcja, która zaczęła się teraz. Zastanawiałem się, jak oni mogli wytypować te paczki i tam jest zdjęcie, które oni sami wrzucili z pootwieranymi już opakowaniami. Po drugie, chyba w ogóle etykiety są impostu. Ewidentnie widać, że nie są to pojedyncze sprzęciki, tylko raczej większa ilość, więc prawdopodobnie było to wysyłane po prostu z jakiegoś oficjalnego sklepu gdzieś tam z Unii Europejskiej. Więc oni po prostu kontrolowali to, ile paczek jest od konkretnego nadawcy. Jeżeli się okazało, że jeden nadawca, który nie jest żadnym oficjalnym sklepem, mam na myśli nie Amazon, ma bardzo dużo paczuszek właśnie teraz, no to sprawdźmy jedno, zobaczmy, co się wydarzy. I tak sobie lecieli od jednego do drugiego, trzeciego i tam, gdzie zrobili jackpota, tam sobie zawinęli paczuszki. To była ta metoda najprostsza, natomiast pewnie używali jakieś spektrometry, detektory jonowe, cokolwiek ręcznego. Jeżeli trafiali, to otwierali, mieli jackpota i wtedy już cała reszta też była otwierana. Ja nie sądzę, że to jest jakaś rewolucja i zmiana i wszyscy musicie się teraz obawiać. Tylko że to po prostu były strzały i, i tyle. To jest realnie przy takiej ilości paczek nie do skontrolowania. Proste.